Brawl Stars czasem potrafi nieźle wkurzyć, dlatego postanowiłem zrobić listę 6 najbardziej wkurzających rzeczy w Brawl Stars. Zanim zacznę, proszę Cię o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, ponieważ to mi pomoże w tworzeniu lepszych treści specjalnie dla Was. Ja jestem Zadymiarz TV i zapraszam do oglądania. Numer 1. Ciągły brak monet. Wydaje mi się, że prawie każdemu brakuje monet. Odkąd Brawl Stars usunął skrzynki, ulepszanie zadymiarzy jest o wiele łatwiejsze i prostsze. Można kupować gadżety, star powery, wyposażenia oraz hypercharge dodane po usunięciu skrzynek, więc powinno to być dobre. No niezbyt. Odkąd każdy może ulepszyć każdego zadymiarza w każdym momencie, ludzie głównie grają zadymiarzami z dziewiątą mocą, gadżetem i star powerem, więc jeżeli spróbujesz zagrać zadymiarzem na słabej mocy, np. piątej, szóstej lub siódmej, to każdy będzie mógł cię z łatwością pokonać, więc jeśli chcesz zagrać jakimś zadymiarzem, to musisz go ulepszyć na minimum dziewiątą moc i dodatkowo kupić gadżet i star power. Więc wydajemy cały czas tylko monety, bez punktów mocy. Dodatkowo źródła, z których otrzymujemy monety, nie są dobre. Darmowy Brawl Pass daje jedynie 8000 monet. Nie jest to dużo. Stardropy niezbyt pomagają, bo dają one punkty mocy lub jakąś randomową emotkę. A o Mega Świni nawet nie będę wspominał, koszmar. Mastery są spoko, ale nie rozwiązują problemów braku monet pomimo większej ich ilości w stosunku do punktów mocy. Numer 2. Mega Świnia. Mega Świnia dla mnie jest wkurzająca, ponieważ trzeba czekać na nią miesiąc, a nagrody potrafią być bardzo słabe, ponieważ w najlepszym przypadku dostajesz 1500 monet. Oczywiście jest szansa, że dostaniesz Star Power lub gadżet, a nawet Hypercharge, ale bądźmy szczerzy, szanse są na to bardzo małe i raczej dostaniesz spray. Myślę, że Mega Świnia powinna dawać więcej monet i punktów mocy. Mogłaby również dawać gwarantowanego legendarnego Star Dropa, szczególnie gdy twój klub zapełnił całą Mega Świnię. Numer 3. Nowi OP zadymiarze. Czy tylko mnie denerwuje to, że każdy nowy dodany zadymiarz jest bardzo OP? Na przykład Larry i Lori, którzy dzięki Star Powerowi i szybkiemu ultowi był on praktycznie nieśmiertelny. Albo Charlie, która mogła bardzo szybko strzelać swoim jojo do przeciwników, a jej ult trwał aż 10 sekund. Jest wiele przykładów, ale chcę powiedzieć, że za prawie każdym razem, gdy jest dodawany nowy zadymiarz, to nie da się grać normalnie w Brawl Stars, dopóki twórcy nie znerfią tego zadymiarza. Numer 4. Supercell Make. Jeśli ktoś nie wie, Supercell Make to jest konkurs organizowany przez Supercella, w którym gracze mogą tworzyć swojego skina w jakiejś tematyce. Inni gracze głosują na najlepszego skina. Skin z największą ilością głosów trafia do gry. Jakiś czas temu można było zrobić skina do Belli i oczywiście wygrał kolejny raz mroczny, fioletowy skin. Moim zdaniem to się mija z celem, bo gracze powinni wyzwolić swoją kreatywność, ale niestety wystarczy zrobić fioletowego skina i się wygrywa. To nie hejt, ale Supercell Make jest po to, aby do gry trafili oryginalne skiny, a nie cały czas fioletowe.
Numer 5. Randomy. O to nie można obwiniać twórców gry, bo oni nie mają wpływu na to, kto gra w ich grę, ale chyba każdy z nas kiedyś natrafił na złego randoma, który bierze Edgara na otwartą mapę, podaje przeciwnikom piłkę, jest tam, gdzie go nie powinno być. I się zastanawiasz, czy ci ludzie są prawdziwi i czy ci ludzie mają mózg, albo czy go w ogóle używają. Tego się nie dowiemy niestety. Numer 6. Trophy Reset. Zwany również reset pucharków. Może nie jest to mega wkurzające, ale na pewno irytuje, ponieważ co miesiąc tracisz dużą ilość pucharów i zdobywasz za to małą ilość blingów. Przez to muszę odrabiać pucharki przez godzinę, a tą godzinę mógłbym poświęcić na wbijanie większej liczby pucharków lub na robieniu czegoś innego. To by było na tyle. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję, aby nie ominęły Cię kolejne ciekawe odcinki z Brawl Stars. Ja się już żegnam z Wami. Cześć.